I teraz sytuacja praktyczna, gdzie nam się to może przydać na bazie oczywiście badania statystycznego. Otóż przedstawiono studentom trzech państw teoretyczny problem. Problem dotyczył dwóch dyrektorów, dyrektor jakości, dyrektor produkcji i oni mieli spór, czy robić więcej, czy robić mniej, e, przepraszam, czy robić więcej, czyli szybciej, czy robić lepiej, czyli z większą jakością. No myślę, że gdzieś wam tam dzwoni no, bardzo częsty problem, prawda, w obecnych sytuacjach, czy quality over speed, czy odwrotnie. E, I zapytano ich, w takim razie, co powinien zrobić, co, inaczej, może nie co powinien zrobić, tylko jak powinien być rozwiązany ten spór pomiędzy tymi dwoma dyrektorami. I zobaczmy na ekran, jak to właśnie zostało przedstawione na przykład przez Francuzów, którzy mają wysokie P D I i wysokie unikanie niepewności. Obwinili szefa tych dwóch ludzi, czyli obwinili generalne, dyrektora generalnego, czyli wykazali tak zwaną no, piramidę, powiedzmy hierarch-, hierarchii w firmie, prawda? Jeżeli tych dwóch nie może się dogadać, no to musi zadecydować ich szef. Proste. I myślę, że tu jesteśmy bardzo blisko w Polsce tego, bo pamiętajmy, że jesteśmy blisko Francji, więc jesteśmy blisko właśnie takiego, takiego sposobu rozwiązywania konfliktów. Niemcy obwinili procedury, no chyba nie jesteśmy zdziwieni, prawda? Obwinili procedury, bo lubią procedury. Jeżeli jeżeli okazało się, że oni się kłócą, to, no to, to po prostu ktoś tego jasno nie określił w procedurze, kto jest za to odpowiedzialny, więc powinniśmy to po prostu przegadać i ustalić w procedurze, kto kiedy za co odpowiada. W przypadku U K-a, pamiętajmy, że U K jest w tej przedostatniej kategorii, czyli tam, gdzie Szwecja, czyli adhokracja i ogólnie niski P D I, to obwinili relacje, to co powiedział zresztą Jarek, prawda, że relacje, że tam, jak to powiedziałeś, Jarku, że procedury niszczą relacje, no tak, no bo tutaj obwinili relacje, bo skoro oni się nie umieją dogadać, to znaczy, no powinni od-, odbyć kurs negocjacji i powinni umieć się dogadać i nie możemy tego rzucać, czy to na dyrektora, czy to na procedury, oni po prostu muszą się dogadać. Dlaczego o tym mówimy? No myślę, że to można spokojnie zmapować na naszą sytuację w zespołach. To znaczy, jeżeli mamy kilka zespołów, przepraszam, jeżeli mamy kilka kultur w zespołach e, i mamy jakiś konflikt poważniejszy, czy to pomiędzy dwoma e, członkami, czy to pomiędzy na przykład zespołem a managementem, to zauważmy, że różne kultury e, będą różnie postrzegały ten konflikt i oczekiwały innego rozwiązania tego konfliktu. Jeżeli zaproponujemy na przykład relacje Francuzom, prawdopodobnie nie spotka się to z, jakby z takim buy-inem, nie? Czyli nie spotka się to z, z akceptacją i musimy o tym rozmawiać. Znowu wracamy do pytania, pytania Jarka, jak to zrobić? Myślę, że tutaj trzeba po prostu porozmawiać i znaleźć wspólny grunt, który będzie pasował wszystkim, co oczywiście czasami być może nawet jest niemożliwe.